Witajcie widzowie bardzo serdecznie, z tej strony KubisMta i dzisiaj wam pokażę, ile zarabia się na magazynie i wam opowiem troszkę o tej pracy. Zapraszam do oglądania i do subskrybowania mojego kanału i do zostawienia lajka w górę albo w dół, ale najlepiej w górę dla zasięgu. Dobra, widzowie, tak. Na magazynie zarobicie bez premki 2599 zł, a z premką zarobicie 3118 PLN-ów na godzinę. Dobra, ja wam pokażę, jak ta praca wygląda. Tu macie biuro, widzowie, tu odbieracie wypłatę. Już wam od razu pokażę. Gotówką lub przelewem, jak wolicie. I lecimy, widzowie, dalej. Tu wchodzicie do magazyn. Bierzecie sobie tu paczuchę. Tutaj wam pokażę 10 paczek, jak zrobić, żebyście wiedzieli. Dla nowych graczy, to jest bardziej poradnik dla nowych graczy. Ale jak starzy nie wiedzą gracze, to mogą sobie zobaczyć, niż wchodzić na forum ode mnie. Na forum też macie rozpisane, ale na forum jest tylko pierwszy poziom, a drugiego wam nie przedstawię, bo nie wiem. Tak z pamięci jeśli zrobię, bo mam pierwszego. Możecie zrobić więcej paczek, zależy kto ma kursy, nie? Jak blisko macie, to nawet możecie więcej, może nawet 4 koła, możecie wyciągnąć tam 3 koła. No dobra, 4 za dużo, ale 3 koła wyciągniecie, jak macie premkę. Tylko w godzinę. Zależy, jakie macie kursy, nie? Ale tak to wam w przybliżeniu pokazuję, wam tylko tak w przybliżeniu powiedziałem. Ja mogę się dzisiaj coś wysłowić. Zapraszam was, widzowie, na kolejne odcinki też, które będą bardzo fajne, bo kolejny odcinek z pościgu zrobię. Mam jeszcze w tym tygodniu się pojawi, to wam zapraszam do oglądania. Jeśli wbijecie 100 subskrypcji, to będzie też bardzo miło, bo fajnie by było zrobić po świętach przedłużany też live'ik. Już nie ważne, czy będą stówka subskrypcji, czy nie. Dziękuję wam za suba. W ogóle, bo wpadł kolejny. Mamy już 86. Też wam bardzo dziękuję. No i tak nosicie te paczki. Teraz musimy udać się do numeru 2 do naczepy, czyli tu macie jedną naczepę, drugą naczepę i trzecią naczepę. Po kolei macie. Tu macie drugą. Tam gdzie weszedł chlebus, to ma pierwszą. A tam gdzie tam końcowa naczepa, to jest trzecia. O, tu jest pierwsza. Wszystko macie tutaj pokazane tymi punktami. Niektóre punkty są daleko, niektóre blisko, niektóre trzeba zapierdalać do końca magazynu. No ale takie to życie jest, nie? Nie ma łatwo. Fajne takie prezenty są, bo nagrywam oczywiście przed świętami jeszcze.
No i trochę trzeba wrócić do odcinku, widzowie. Ja to dzisiaj wieczorem przed spaniem będziecie mieli odcinek. Dzisiaj jeszcze. Chyba że się nie wyrobię, to jutro, ale powinienem dzisiaj się wyrobić, bo ostatni odcinek był tydzień, a będę się starał 2 w tygodniu nagrywać. Tylko musicie mi też pisać w komentarzach, z czego wy chcecie, bo zrobię pościgów i możecie proponować mi, co wy chcecie po tej serii na przykład z prac. Discorda macie w opisie, wszystko. Chcecie to wbijać. Sobie na live'ikach popykamy, pogadamy. Jak będzie live przedłużany i przedłużycie mi na przykład 10 godzin live'a, no to sobie pyknę Fortnite'a na przykład, pykniemy sobie. We Forta. To już obojętnie. Dobra, ostatnia pakła. I lecimy. Tu odstawiamy. Idziemy, widzowie. Tutaj wychodzicie, jeśli chcecie już kończyć. Tu macie, tu. O, cyk. Cyk, 163 PLN wpadły. I to by było na tyle, widzowie. Jeśli chcecie, widzowie, kolejne odcinki, to zostawiacie subskrypcję, lajka i lecimy, widzowie. Rozwijamy ten kanał. Rozbijamy go do 100 subskrypcji, lecimy dalej. Mam nadzieję, że dobijemy stówkę, potem 200, 300 i dojdziemy do tysiaka. Bym chciał 1000 subów na kanale, fajnie by to wyglądało. Trzymajcie się, widzowie. Papa. Po świętach odpalamy live'ika. Mam nadzieję, że będziecie, bo jak nie, to was znajdę. Dobra, żartowałem, widzowie. Trzymajcie się i papatki.